Aktualnych, aktualność cytowanych przez Pana Jezusa słów proroka Izajasza trwa do dziś. Tu nie chodzi o moment punktowy w historii, gdy Jezus przeczytał, wskazał na siebie. Tu idzie o to, że Jego boskie posłannictwo trwa. I skoro tak, to zauważenie Jezusa musi być złączone z posłannictwem, które żąda od człowieka nowości, innej jakości, przemiany wewnętrznej, usposobienia się i uzdolnienia i chęci, i chęci, by słuchać Boga i być Jemu posłusznym, pełnić wolę Boga, wykonywać przykazania, bo Jezus przychodzi do ubogich i więźniów, i uciśnionych, i wszystkim daje według konieczności zbawienia. Bo nie przyszedł Jezus po to, by chorych nie było, by ubogich nie było. Lecz Jezus przyszedł po to, by chorzy i ubodzy wzięli dar większy od zdrowia czy pomyślności materialnej, bo Bóg przede wszystkim daje siebie, a czyni to w okolicznościach doczesnych, które są trudne i bolesne. One są jak opakowanie na skarby. Jakieś opakowanie musi być. Jest. W okolicznościach jak w opakowaniu trudu, choroby, niedostatku, niezrozumienia, pogardy, samotności i innego rodzaju bólu, gdy człowiek sobie nie wystarcza, życie boli, cierpienie nie ustaje, to w tych okolicznościach Pan Bóg przychodzi do człowieka z samym sobą. Jest to wszystko otoczone tajemnicą, tak iż można Pana Boga posądzać o Jego nieobecność. Ale brak znaków jest dobry, bo znaki obecności Boga umniejszyłyby wiarę. Gdyby wiara była mniejsza, zasługi byłyby mniejsze, uświęcenie byłoby mniejsze. Wszystko by zostało spłycone, ludzie utraciliby sens, dlatego trud i ból są trudnym, ale owocnym darem.
Człowiek sieje siebie w modlitwie, cierpieniu i wytrwałości, a plonować będzie świętością własną przez całą wieczność, a Bóg będzie jego mocą i usposobieniem. Tak trzeba widzieć ujawnienie się Jezusa przez zacytowanie proroka Izajasza i wskazanie na siebie i Jego boską rolę w życiu grzeszników. Słuchające tego żydostwo bardzo się zbuntowało, uzbroili się w nienawiść aż do zabójstwa i porwali się na Jezusa. Nie tego oczekiwali, za dużo sobie pozwolił, za wiele powiedział, jak śmiał. Dlatego chcieli go zabić. Ale o życiu i śmierci decyduje Bóg, dlatego Jezus przeszedł między nimi i oddalił się. Nie nadeszła jeszcze Jego godzina. Oni nienawiść zachowali w sobie na późniejszy czas, pewnie i na dzisiejszy. Takie to jest to wybrane pokolenie. Módl się dla siebie o mądrość przyjęcia daru, o męstwo i wytrwałość, o to, byś nie żałował chwil doczesnych, bo one przebrzmiewają. Módl się o to, byś nie był wyznawcą tego, co marne i upływające. Pośród tego trzeba ci żyć, z tego korzystać, by ci służyło do uświęcenia, a bez żałoby po tym, co mija, przyjmuj rzeczy nowe. Przywiązanie się do rzeczy materialnych rodzi w człowieku fałszywy kult. Trzeba więc być wolnym, łączyć się jeno z Bogiem. Cokolwiek na ziemi ma swój kres, o czym świadczą na przykład wykopaliska archeologiczne. I dlatego nie wiąż się z tym, co już przemija, a istnieć nie będzie. Łącz się z Bogiem samym, który daje ci przede wszystkim zdrowie duszy twojej, myślenia twojego, daje ci cnoty, które mają być pancerzem chroniącym cię przed ciosami innych, mają cię chronić przed zranieniami własnymi. Te pan, ten pancerz to cnoty.
które daje Ci Bóg, abyś w nich żył i w nich doznał ocalenia.